Siemano, jestem esieko i witam w kolejnym filmie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie każdą flagę Europy i po prostu dopasujemy tutaj na tier listę, która jest najlepsza, a która najgorsza. Oczywiście będzie to moja subiektywna opinia, więc jeżeli wy chcecie więcej filmów na moim kanale, to zasubskrybujcie mój kanał oraz zostawcie łapkę w górę. No i dobra, zacznijmy. Mamy tutaj flagę Austrii, tak szczerze mówiąc ona jest trochę prosta, ale nie jest też jakoś brzydka, więc flagę Austrii dałbym na takie B, bo jest w sumie przeciętna, też nie jest jakoś kreatywna specjalnie, więc no myślę, że B to będzie dobra ocena. Kolejną mamy Bośnię i Hercegowinę i ona jest po prostu fatalna. Daję ją może nie na D, ale dam ją na C, dlatego że kolorki są ładne, ale po prostu ten taki znaczek, ten taki trójkąt to jest tak brzydkie, że po prostu... Mm. Kolejną mamy Belgię i w sumie Belgia ma takie średnie w moim zdaniem kolory, ale myślę, że jednak jest bardziej kreatywna od Austrii, więc myślę, że mogę ją w sumie dać na B, bo jakoś specjalnie mi się nie podoba. Kolejną mamy Bułgarię, którą daję na A, ponieważ moim zdaniem jest bardzo ładna. Albo nawet na S, dlatego że ona po prostu ma bardzo ładne kolory, ponieważ ma taki bardzo fajny miętowy kolor, taki ładny, krwisty czerwony, no i biały, to jest ładnie nawet dopasowane, bardzo się jakby te kolory pasują do siebie, więc właśnie dlatego dałem tutaj S. Kolejną mamy Białoruś, która ląduje tak samo jak Bośnia, dlatego że ona jest po prostu brzydka. Ten wzorek po boku to jest tragedia. Nawet nie wiem, co on znaczy. Wygląda jakby to, nie wiem, był jakiś dywan albo coś takiego po tym boku, nie wiem. Kolejną mamy Szwajcarię i w sumie te kolory też są dosyć ładne, jest w miarę kreatywna ta flaga, więc myślę, że tak samo jak Austria i Belgia dałbym ją na B. Czechy moim zdaniem są bardzo ładną flagą i dałbym ją na A, ale aż tak ładne jak Bułgaria w sumie nie są i myślę, że tutaj no A będzie dobrą ocenką. Kolejny mamy Niemcy i tutaj no mimo tego, że to jakby Belgię dałem tutaj na B, bo tutaj są takie wyblakłe i to jest w tym brzydkie, a tutaj są takie mocne te kolory, więc właśnie dlatego daję to na A. Kolejną mamy Danię, która szczerze mówiąc jakoś tak średnio mi się podoba, więc dałbym ją również na B. Dobra, wiecie co, generalnie to ja zmieniam tutaj trochę zdanie. Te dwie flagi dam na D, ponieważ one serio są po prostu bardzo brzydkie i ja bym je po prostu dał na najgorsze, więc jakby tutaj zostaje. Kolejną mamy Estonię, która też ma bardzo ładną flagę, więc również z tym dałbym ją na S. Po prostu ten czarny kolor, niebieski, to są po prostu ładne kolory, no. Co jak co, ale musicie się z tym zgodzić. Kolejną mamy Hiszpanię i jeśli chodzi o Hiszpanię, to jakoś bardzo ładnej flagi dla mnie nie mają, więc daję ją na B, bo jest taka przeciętna. Kolejną mamy Albanię i mimo tego, że nie jest ona jakoś specjalnie ładna, mi się osobiście nie podoba, więc dałbym ją na C, ponieważ najgorsza zaś nie jest, ale też nie jest, no jakby nie dorównuje ładności tych flag na B. Więc owa flaga ląduje na C. Kolejną mamy Andorę i ona w sumie też nie jest najgorsza, więc dałbym ją tutaj. Finlandia ma szczerze też takie kolory średnie i kreatywność. Chociaż nie, kolory są ładne, ale kreatywność średnia, więc w sumie dałbym ją nawet tutaj, bo ona też jest całkiem ładna. Francję też bym dał tu, bo kolory Francji też są bardzo ładne. Tutaj mamy Wielką Brytanię.
I się w sumie zastanawiam, gdzie ją mogę dać, bo niby ma te wzorki takie. Kolory ma bardzo ładne. Nie no, myślę, że mi się jednak podoba ta flaga, więc daję ją tutaj. W ogóle wiem, że teraz tego nie widać, bo wyciąłem to w montażu, ale tu jest tyle reklam po bokach, że to jest hit. Jak na te pieniądze lecą, masakra. Kolejno mamy Grecję i Grecja tak szczerze, tak trochę wygląda dziwnie moim zdaniem. Dałbym ją na B, bo jest taka też przeciętna w sumie, bo kolory ma ładne. Ale układ tej flagi jest szczerze taki średni. Kolejną mamy Chorwację, która naprawdę mi się podoba. Ma bardzo ładnie dobrane kolory i ten herb też jest całkiem ładny, więc daję właśnie na A. Kolejne mamy Węgry i ta flaga mi się szczerze wcześniej tak podobała dosyć, ale teraz moim zdaniem jest taka średnia, więc daję ją również na B, ponieważ moim zdaniem jest taka przeciętna. Następnie mamy Irlandię i szczerze mówiąc ten pomarańczowy kolor mi się jakoś specjalnie nie podoba, więc dałbym ją ogólnie na C. Kolejno mamy Islandię. Islandia ma bardzo ładną flagę i dałbym ją tutaj za Chorwację na A. Następnie mamy Włochy, które też mają bardzo ładną flagę, więc również bym dał je tutaj na A. I jeśli chodzi o flagę Liechtensteinu, to ona mi się bardzo podoba, dlatego że po prostu te kolory strasznie mi się podobają. Ten czerwony i niebieski, takie mocne te kolory, więc daję tutaj na S jako najładniejsza flaga. Litwę dałbym szczerze mówiąc na B, bo Litwa się tam niczym nie wyróżnia za bardzo, mimo tego, że ma różne jakby kolory, to jednak mi się jakoś specjalnie nie podoba, więc daję ją na B. Jeśli chodzi zaś o flagę Luksemburgu, to mają oni również bardzo fajne kolorki, więc dałbym ją na A. Flaga Łotwy szczerze jest brzydka. Nie podoba mi się za bardzo ten bordowy, jeszcze ten mały pasek biały, taki mały, powinien być większy, więc daję ją na C. Jeśli chodzi zaś o Monako, to kolory mi się bardzo podobają, więc daję ją na A. Mołdawia. Zastanawiam się w sumie, co zrobić z Mołdawią. Myślę, że dam ją tak samo jak Andora, ponieważ są bardzo podobne do siebie, więc Mołdawia leci na B. Jeśli chodzi o Czarnogórę, to mi za bardzo nie pasują, w sensie za bardzo nie lubię takich flag z takimi herbami, ale myślę, że dam ją jednak na B, dlatego że jednak najbrzydsza ona nie jest. Macedonia Północna ma ciekawe dosyć kolorki, bardzo ładny wzorek, więc daję ją na A. Tutaj mamy flagę Malty i ona szczerze jest mocno średnia, więc daję ją na C. Tutaj mamy Niderlandy i Niderlandy są też dosyć ładne, więc daję na A. Co dalej? Norwegia. Norwegia ma w sumie też ładne kolory, ale ich układ mi się szczerze mówiąc tak średnio podoba, więc daję na B jako przeciętna flaga. Bardziej mi się to podoba na Islandii niż na Norwegii. Oj, mamy flagę Polski, która ląduje na A. Nie no, tak szczerze, jeśli chodzi o flagę Polski, to średnio mi się ona podoba, taka, no na B bym ją dał jako przeciętna. Tutaj mamy flagę Portugalii, która ma również bardzo ładne kolory, ten zielony po prostu i czerwony to jest bardzo ładne, więc również leci sobie tutaj na A. Tutaj mamy Rumunię bodajże, więc ja bym ją również tutaj dał, dlatego że ona najładniejsza jednak nie jest. Nie wiem, jakoś tak ten Te połączenie tych kolorów, niebieskiego, żółtego i czerwonego, jakoś mi tak nie pasuje. Co mamy dalej? Dalej mamy Serbię i również we fladze Serbii te kolory są takie wyblakłe, więc dałbym ją również na B jako przeciętna flaga. Dalej mamy flagę Rosji, mimo tego, że no Rosja nie jest dla nas przyjaznym krajem, naprawdę mi się ta flaga podoba. Albo nawet bym ją dał na top jeden, dlatego że ona jest serio ładna. Dalej mamy Szwecję i Szwecję dałbym na A, ponieważ też jest całkiem ładna. Dalej mamy Słowenię i Słowenia ma w sumie ładny wzorek i ładne dosyć kolory, więc również dałbym ją na A. Słowacja podobnie. San Marino, bardzo mi się podoba ta flaga, to jest taki jasno-niebieski. Ten wzorek też jest całkiem ładny i to się tak ładnie po prostu z białym komponuje ten niebieski, więc daję ją na S. Dalej mamy flagę Turcji, to ma taki bardzo ładny czerwony kolor, więc daję ją znowu na A. Flaga Ukrainy również mi się podoba. I zostały nam ostatnie dwie flagi. Jeśli zaś chodzi o flagę Watykanu, to jakoś bardzo mi ona nie pasuje. Dałbym ją na B. A flagę Kosowa daję na A, ponieważ no po prostu ładnie wygląda ten kształt państwa. Jeszcze są te gwiazdki na górze, to po prostu wygląda dobrze. I ten kolor niebieski też mi ładnie pasuje. I to jest moja tier lista flag Europy. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Więc jeżeli chcecie więcej, to zasubskrybujcie mój kanał oraz zostawcie łapkę w górę. A ja tymczasem was żegnam. Siemano.